Wobec prawdy o sądzie, który nadejdzie, rodzi się pytanie, to co będzie? Prymas Wyszyński mawiał, Pan Bóg będzie, dziecko, i ty będziesz. Jeśli patrzymy na stan świata, dzisiejszy stan, to trzeba zauważyć, że świat jest zalany grzechem. A jak jest grzech, to musi być kara, bo tego wymaga sprawiedliwość. Miłosierdzie nie zdejmuje kary. Miłosierdzie działa tam, gdzie jest skrucha, czyli odcięcie się od grzechów. Kto się nie odetnie od grzechów swoich, nie wzbudzi sobie żalu i tęsknoty za Bogiem, miłosierdzie go opłynie, ale nie przeniknie. Dlatego Jezusowa zapowiedź: niebo i ziemia przeminą, ale słowa moje nie przeminą, niech będzie to pokrzepieniem dla słabnących, znękanych, zmęczonych i zastraszonych. Słowa Jezusowe są słowami o sprawiedliwości, o zwycięstwie, o miłości, o zbawieniu niezagrożonym. Jezusowe pouczenie uczy również widzieć, co jest. By widzieć, co jest, trzeba patrzeć na to logiką wiary, czyli trzeba mieć spojrzenie Pana Boga na wszystko. Zadaj sobie pytanie, gdzie Pan Bóg ma w cudzysłowie interes? Bo interesem Pana Boga jest to, by się ludzie zbawili. I zauważ rację Boże, Bożą pedagogię, a zobaczysz to, co łatwiej będzie nazwać i nauczysz się wtedy zauważać rzeczywistość łaski. W sondzie ulicznej na terenie Warszawy zobaczyłem paręnaście odpowiedzi na pytanie, gdzie jest Bóg. Później pokazano wizerunek Pana Jezusa, kto to jest. Albo pytanie, w co wierzysz? Zwykle ludzie wierzą w siebie. Jedna osoba powiedziała, że wierzy w Boga, jeden rozpoznał Pana Jezusa, a jeden na pytanie, gdzie jest Bóg, stwierdził, no na pewno nie w Kościele.
To są osoby, o których ukuto teraz świeże wyrażenie, które brzmi, to są medioci. Jest to połączenie słów media oraz słowa idiota. Bo gdy człowiek patrzy na wszystko to, co mu do wierzenia w mediach podadzą i on w to wierzy, to rzeczywiście mediota. Otóż brak ukorzenienia się w Bogu, osobistej relacji z Nim, czyli rzeczywistego traktowania Pana Boga. Pan Bóg nie jest elementem obyczaju zabawowego. Albo jest, albo go nie ma. Jak jest, to trzeba reagować na niego uczciwie, dogłębnie, konsekwentnie. A jak nie ma, tylko że Bóg jest. Niektórzy twierdzą, że go nie ma, ale są w swej niewierze niekonsekwentni. Bo gdyby byli konsekwentni, to by poszaleli z rozpaczy, a im się żyć chce. I to słodko i smakowicie. Dlatego patrz na wszystko okiem wiary i ucz się. Ucz się czytać wydarzenia i świat logiką wiary. Jak się nauczysz wszystko czytać logiką wiary, to będziesz wiedzieć, co jest. Zobaczysz istotę sprawy, nie powłokę, nie pozory, nie reklamy. I będziesz bardzo wolny, znacznie bardziej wolny od presji medialnej. Wtedy media nie zamienią cię w łup i nie będziesz piewcą chwały tych, którzy są twoimi oprawcami. Zachowaj wolność i męstwo do końca. Modlitwa, medytacja, patrzenie ufne prawdzie w oczy dadzą ci siłę człowieka wolnego i dojrzałego. Proś zaś o łaski konieczne do uświęcenia się, bo to, co nie służy twojemu uświęceniu, jest tobie zbędne i szkodliwe. Wszystko niech ci służy zbawieniu. Więc gdy tak się będziesz modlić, z taką gorliwością, Z taką trwałością ponad smutkiem i depresyjnością okoliczności, które mogłyby się wdzierać do twojego serca jak przykry zapach do nosa. Ponad to wszystko wytrwasz i wytrzymasz i nie dasz się uwieść okolicznościom, które są pozorami. Prawda ukryta jest głębiej. Prawda jest ukryta w racji Bożej.